Mamo, tyś płakała, oczy tyś miała, szerokie czy cię znowu skrzywdził kto, oni cios zadali, ludzie ze stali, patrzą ci w oczy, gdy mówisz dość.
Otul, otul,
Me oczy jasne czekają, aż zasnę.
wołaj, wołaj.
Wołaj do nieba, cudu potrzeba, weź co chcesz, co, co, co tam chcesz, wszystko bierz, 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 idź precz i ten stres, i ten cały stres sobie weź, dosyć już mam łez. Mamo, tyś płakała, oczy tyś miała, szerokie czy cię znowu skrzywdził kto, oni cios zadali, ludzie ze stali, patrzą ci w oczy, gdy mówisz dość. Jak ja cię obronię i po czyjej stronie stanąć mam dziś, gdy oczu wrogich sto, krzyk mój to za mało. Zabierz mnie, mamo, gdzieś tam daleko, daleko stąd.